Nie mają tych fundamentów na palach. I tą wysepkę kończy, zobaczcie, taka jakby świątynka, na szczycie której mamy atlasów, którzy podtrzymują kulę na kuli wiatrowska z Forto Fortuna. Była to dawna komora celna. I za tą świątynką, znaczy za, tą, za tym budyneczkiem jest sąsiedni kanał, który taką w kształcie odwróconej litery S, bardzo szeroki, przecina tą, to centrum. To jest największy, najważniejszy taki kanał, Il Canale Grande, kanał wielki, taka główna arteria komunikacyjna. Wszyscy, którzy, goście, którzy docierali do Wenecji, to właśnie tym kanałem. Taki reprezentacyjny, przepiękne fasady bardzo znanych pałaców, to słowo pamiętajcie od palazzo, bardziej okazane, okazałego budynku. Także ponad tym kanałem trzy mosty, my będziemy przy moście Rialto. No i patrząc dalej na lewo, widzimy dzwonnicę. Dzwonnica, która y, odbudowana została całkiem niedawno, w dwudziestym wieku. E, runęła poprzednia, ale na szczęście nie czyniąc nikomu krzywdy, nikt nie zginął i wtedy powiedzieli, że to, to cudem się stało, że ma szybciutko powstać taka, jaka była i tam, gdzie była. Wybudowali identyczną w tym samym oczywiście miejscu. Dzisiaj na tą dzwonnicę można wjechać windą, można też spojrzeć z góry na całą Lagunę Wenecką, na całe Stare Miasto. Dzwonnica stoi już przy placu Świętego Marka, więc jesteśmy bardzo blisko serca całej, całego miasta, całej tej starej części. Zobaczcie, jak pięknie wszystko się prezentuje. Mamy takie też dwie wysokie kolumny nad samą wodą. Na tej po lewej stronie stoi Teodor Święty, grecki uczony, pierwszy patron, kiedy to jeszcze Bizancjum miało wiele do powiedzenia, a na prawej mamy uskrzydlonego lwa z otwartą księgą praw, symbol świętego Marka, bo przecież święty Marek jest patronem, jego relikwie e, są pod ołtarzem głównym w bazylice. No i teraz tak, e, za tymi kolumnami mamy mały placyk, tak się nazywa, piazzetta, e, który prowadzi na ten główny plac Świętego Marka. Musicie wiedzieć, że na miano placu zasługiwał tylko plac Świętego Marka. Każde inne takie wolne miejsce wybrukowane to albo placyk, albo campo, czyli pole w dosłownym tłumaczeniu. Między kolumnami ta część z takimi przyściennymi arkadami to już